Teraz wypowiedź papieża Franciszka w sprawie właśnie wojny na Ukrainie.
Non si arresta purtroppo la violenta aggressione contro l'Ucraina.
Nie zatrzymuje się niestety brutalna przemoc przeciw Ukrainie.
Un massacro insensato, dove ogni giorno si registrano esempi di
Bezsensowna rzeź, gdzie każdego dnia mamy do czynienia z okrucieństwem. Nie ma dla tego usprawiedliwienia.
Воїни батальйону «AZOV», який бореться з москальською нечистю. Те, що зараз буде відбуватись, буде з кожним за спосібничество сепаратизмом. Давай його.
atrocità.
Błagam wszystkich uczestniczących we wspólnocie międzynarodowej, by zaangażowali się prawdziwie, by powstrzymali tę odrażającą wojnę.
Penso ai milioni di rifugiati ucraini che devono fuggire lasciando indietro tutto e provo grande dolore.
O tych wszystkich słowach, które z jego ust padły. Czym są?
Same fejki, same fejki.